Witam bardzo serdecznie po długiej przerwie w serii Tajemnice Rodzinne Echa Przyszłości, a na swoją obronę mam tyle, że podczas zrobienia tej serii wrzuciłem trzeci odcinek na YouTube'a i zanim został on opublikowany, to YouTube mi go zablokował i dlatego tak długo zwlekałem z kontynuacją tej serii, bo musiałem tą grę przechodzić od nowa, bo tu nie ma tak save'ów jak w normalnych grach, że mógłbym sobie cofnąć do momentu, gdy mi ten YouTube zablokował materiał, no ale wczoraj to troszeczkę ogarnąłem, zaczynałem grać od nowa i możemy teraz kontynuować i cieszyć się. Wnętrze stacji radiowej. Na tym zakończyliśmy ostatni, drugi odcinek. Czy to Tina? Do stacji radiowej. Cel osiągnięty. Super. Cyfrowy artykuł. Co my tu mamy? Muzyka niestety nie uratuje Tiny. No nie uratuje, ale może poprawi humor.
Help me!
No i co? Co mogę tu zrobić? Żółta wstawka idzie tu, tak myślę. Czerwony idzie tu. No, trzeba to obrócić, ale jest jakiś blok. Jakaś blokada. Jakaś blokada jest. Tutaj jest co? Szczury. Nie dziękuję. Ja mam w ogóle scyzoryk. Dużo nie mam. Brakująca dźwignia. Ciekawe, co się stało. Słuchawki mogą się przydać, ale nie otworzę tego, dopóki nie ma zasilania. To mogę sobie zabrać. O, mam imbusa. Szczebel. Dwa szczeble? Czy to... A nie, to jest jeden szczebel z dwóch. Klucz imbusowy. Ja potrzebuję szczeble, aby wejść na słup. Mamy drugi szczebel. Super. Żółty trójkąt. Teraz nie pamiętam, czy w poprzedniej części wchodziłem na te szczeble. Chyba wchodziłem w szczeble. Mogłem jeszcze... Dobra. Nieważne. Wejdę jeszcze raz. Znaczy, zobaczycie, jak wchodzę jeszcze raz. Sześciokątne śrubki? Czego mogę co? Czego mogę na nich użyć? No jak to czego? Klucz imbusowy.
Pięknie. Bezpieczniki. I to tak... A, w sumie bez żadnego zabezpieczenia. Przecież mogło ją, znaczy nie ją, tylko jego porządnie kopnąć. Pyk. Pyk. Ale gniazdo słuchawkowe może nadal działać. No pewnie, że będzie działać, tylko potrzebujemy teraz słuchawki. Aha, teraz możemy sobie otworzyć. Możemy? Możemy. Mamy słuchawki. Mamy jakiś trójkąt, ale teraz mamy czerwony, żółty. Aha, to będzie do tego tutaj. Do tych tu. Pewnie. Dobra, chodźmy posłuchać.
Tina, are you all right?
Oh, darling, I knew you'd come. Be careful. He interrogated me about your inventions. I don't know what he's up to, but he arranged all this as a trap for you. He told me to press a button on my side when you arrive. Watch what happens.
Don't worry. I'll get you out.
Pewnie, że cię wyciągniemy. Zaklejone żaden problem dla ostrego narzędzia. Mamy takie narzędzie. Cóż to jest? To jest mikro... Co to jest? Dźwignia kabiny. To tutaj. Ciach. Wow. Tu jest mikrofon. Czy to trofeum? A, nieistotne. Jest. Trójkąt zielony. Teraz możemy sobie te trójkąty zamontować w te okręgi. Instrukcja. Proszę. Obracaj trójkąta, by stworzyć kompletną ścieżkę i rozbić barierę wiążącą Tinę. Tak właśnie myślałem, że jak będziemy kręcić jedno, to i będzie się kręcić drugie. A co, jak zielone kręcę, to kręci się żółte. A jak żółte kręcę? Tak? Tak. A nie, to musimy zrobić w ten sposób. W ten sposób dobrze robię? Chyba w ten. Ja musiałbym mieć to tak. Tak. Inaczej zrobimy to w ten sposób.
Pyk. Pyk. Niedobrze. No i mamy.
Watch out!
Oh no. What's this? Arnold, help!
I co? I te runy musimy tutaj szukać? Kółko takie z podwójną kreseczką jest. Koło. Czy mamy to układać? Co mamy z tym zrobić? Huh. Musimy chyba ułożyć te wzory takie. Czy nie? Co to jest? Nie naciskam tego. Tego nie muszę mieć. Tu jest jakieś koło. O, to mam. To mam. To będą pojedyncze runy. Tak mi się przynajmniej wydaje. Czyli powinno być te koło z tymi dwoma kreskami, tak. Co przez nie przechodzi. Okrąg. Ale... Dobra, to może później. Ja muszę zrobić... Taki wzór jest. Tu jest taki. Mam. Dobra. Taki kwiotek. Jest tutaj. Takie coś jest tu. Tu będzie znowu potrójny. Czekaj, czekaj.
Mamy to. To. I kwadrat. To będzie chyba ten? Nie ten. Takie podwójne nóżki i główka. O, to mam. Teraz mi się pojawiło. To ten też powinien gdzieś być. A nie, to już... Nie, tego nie mamy jeszcze. O, jest. Mamy. Tu jest pojedyncze, to jest to. Proszę, mamy kolejne. Teraz z takimi kółkami to jest tu. Teraz takie coś. Mamy tu. 3. Ha, teraz jak to rozwiązać? Tu jest 3, ale to nie jest to. Ej, ej, nie, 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 nie. Nie mogę się... Kurczę. Bym się wycofał przez przypadek. Ej, zamknij się to. Mamy. I jeszcze takie coś. Tutaj jest. Mamy wszystko?
Tina, what's this? I can't move.
Finally, I've got him. Be gone, foul abomination.
Free at last. No, the watch is a safety. You broke Arnold's control chip.
He's not destroyed? Speak, scientist!
No, you've set it free, and he's already uploaded itself into the radio station mainframe. Who knows what he'll do now? Oh no, look!
You, leave now. Contact me later.
What's going on?
Everything is fine. Just be calm and don't make any sudden moves.
Freeze, or we'll shoot!
Wait.
Bag him!
Stop!
Jestem aresztowany? Gdzie jestem?
All right, take the bag off.
What's going on? Tina? Why are you dressed like that?
Stay quiet and listen. You are now considered as a highest national threat. Your invention, an AI program, has caused a nuclear disaster by launching one of our nuclear missiles. Our undercover agent, who you know as Tina, says that you have created the AI. You are now locked safely in our underground base. But
What do you want to know?
our undercover agent Tina discovered while living with you that you were working also on this. What is it?
Cholera, nie mam pojęcia, co to jest. To mój szkicownik z rysunkami Omega 12. Tak to powinno być tutaj, ale kolejność nie ta. A, 2, 4, co? To być pierwsze, nie. To będzie, no to będzie 6. Tak. I ja mam sobie to obliczać jeszcze? No chyba oni zwariowali. No to to będzie drugie. Drugie.
No ale wstyd. Nawet nie patrzyłem. Nie patrzyłem na to równanie. To jest... Aha, tu będzie, to powinno być trójka, bo tu jest większe od dwójki, ale mniejsze od czwórki. Tak, udało się. <laughs> Dobra, a teraz czwórkę, szukamy czwórkę. To będzie szóstka, bo to jest dziewiątka odwrócona. Tu jest szóstka odwrócona, czyli tu będzie 9, to będzie 6. Mamy 3, teraz szukamy czwóreczki. A co tu w ogóle są za pytajniki? Tu jest plus 1. Chodzi, że 4 kąty plus 1, to że to będzie 5? Czyli to by było, załóżmy, że o to chodzi, 5, 6, to to będzie 8. Dobrze mówię? Pierwiastek 16 jest 4, tak? A ja powiedziałem 8. Ale wstyd. No, pierwiastek 16 jest 4. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Czyli to będzie 8. Tu jest 4. My szukamy piątki. Piątki. Tak, to miałem dobrze. Piątkę. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć. Czyli to będzie 6. Nie? Coś mi tu nie pasuje. Aha, dobra, bo teraz jest 5, teraz ma być szóstka. Tu jest szóstka. To to będzie raz, dwa, trzy plus 2 to jest 5. To mi nie pasuje. To razy 2. To 3 razy 2 to będzie 6 plus 1 to będzie 7. Tak jest. Tu będzie 8, a to będzie 9.
This was a low-radius teleport machine. It's not finished yet and probably never will be. With it, it was possible to transport a small object from one place to another.
Is there a way to stop your AI program, or at least defend from his hacking attacks?
No. <laughs> Czekaj, czekaj. To będzie tu. To będzie tu, to będzie tu. Takie coś, to tu, to tu.
Pyk, pyk, pyk.
I've designed a special chip to prevent Arnold, the AI, to do something dangerous. But the chip is destroyed. Nothing and no one is safe now. Not when he's free to roam the online world.
Final question. Can you create another program? Something that could stop AI? Or defeat it?
Instrukcja. Wybieraj czerwone elementy, aby zmienić je wszystkie w zielone i pokazać, w jaki sposób Arnold zareaguje, jeśli zostanie zaatakowany przez hakera lub inny program sztucznej inteligencji. Pyk. Czekaj, czekaj, czekaj. Tu musimy zrobić tak, tak. Aha. Dobra. Lewą stronę mamy zrobioną. Teraz musimy zrobić... Tego musimy wyłączyć. Mamy.
No, he can't be fully defeated by any other program. He'll consume any type of protection or another AI program and turn it into his. Maybe a supercomputer virus. But who can create a virus so powerful to block him out?
That's interesting. I mean, it's clear that you can't or won't help us. Fine. You can stay locked up until you change your mind. Agent, do you have anything to say to him?
Just one thing.
Tina, my love. Was our marriage just a hoax? Was I just an assignment to you? I don't believe that you don't love me. Nobody can pretend that much.
<laughs> You are a fool. Here, I don't need anything from you.
Ona mu mrugnęła oczkiem?
What was that?
<laughs> Just something he had bought me for our fake anniversary.
That's cruel and cold, Agent. Take him away.
Ten gość jest podobny do tego Patryka Vegi.
Tina mnie zawstydziła, ale mrugnęła do mnie. Jestem zagubiony. Znowu próbuje mnie nabrać? Nie, przecież tutaj mamy. Właśnie, jedna z pereł jest czymś więcej. Tutaj.
Friend, if you're willing to get rid of Arnold for good, accept Tina's help and locate me via coordinates I've left with her. I'm sending you two special items to cover your escape.
Cóż to jest? Teraz jesteśmy przyjaciółmi i Tina o tym wie? Czy mogę komukolwiek ufać? Już nikomu nie można ufać. Wstawka w kształcie grotu. Zestaw naprawczy. Po tej całej akcji powinieneś ją, chłopie, zostawić. Znajdź 7 cyfrowych artykułów. Pokaż mi w ogóle. Nie ma. A tu jest mapa. Jak wygląda mapa? No to ładnie. Nie powinienem niszczyć kamery, ale jak to zrobić, żeby kamera odtwarzała tylko zapętlony obraz? No i mamy. Tu jest łoże, tu grot. Proszę. Specjalna walizka.
This is a recorded message. First of all, of course, I love you.
Nie wierzę jej.
Now, use items from the special briefcase and take the guard chip from the guard in front of your cell.
Jeszcze coś? Stąd mogę zabrać? Hak teleskopowy. Zanim opuszczę celę, powinienem się przebrać przy użyciu urządzenia intruza. Będę potrzebował do tego kodu. To zamknij, to zamknij. Co tu jeszcze jest?
Please.
Be quiet!
No i co? To nie tak. <laughs> Mamy go.
Lepiej wciągnę go do środka. No pewnie, dawaj go do środka. Rozbierz gościa. Dziwnie zabrzmiało. No nieważne. Muszę poszukać w kieszeniach tego chipu, o którym wspomniała Tina. Mamy chip, jedno z głowy. Teraz czas na użycie sprzętu do przebierania. Z? Ej, nie musimy go rozbierać. Wspaniale. Ja bym go jeszcze położył na łóżku, żeby było, że śpi. Ale nie będziemy się wtrącać przecież. Wczytywanie.
Honey, to get to the safe location, avoid any rooms labeled with a big syringe.
Dużą strzykawką? Czyli tą? Kochani, aby dostać się do bezpiecznej lokacji, omijaj pokoje oznaczone dużą strzykawką. Czyli pokoje mamy zaznaczone już. Tak mi się wydaje, że o to chodzi. Tu jest strzykawka? Jest.
Also, stay away from any rooms or corridors with signs of radioactivity.
Ja jako radioaktywne, czyli to są te. To. To, to i to.
The security level is on the highest, near the DNA testing chambers.
Do testów DNA. Czekaj, zabezpieczony poziom jest na samej górze. Blisko komór to do testów DNA, czyli na samej górze. Tu są DNA. Zabezpieczony poziom jest na górze. Blisko komór do testów DNA. A ja mam wszystkie te zaznaczyć teraz. Ja myślałem, że tylko... Nie ma tutaj więcej DNA. Za dobrze to szło. Tu jest, czy jest? Co jest? Zabezpieczony poziom jest na samej górze. Blisko komór do testów DNA. Tu są DNA. Tu jest DNA. Więcej nie było DNA. Czy były?
Nie zauważyłem. To jest mrówka. No tak dobrze szło i się musiało zepsuć. Tu jest DNA.
The safest place for you now is the corridor near our old experiment chambers with the insects and white mice.
Z owadami i białymi myszami. Szukamy teraz owadów i białych myszek. Owady. Tutaj był ten, nie? Tu była ta mróweczka. Białe myszki? Coś tutaj... Tu są owady. Myszki. Mamy to?
From here, you need to go to the Insectopia room, and from there up to the elevator room, where the headset will be active again.
Tak. Tu jest mróweczka. Dlaczego mam wrażenie, że ja w to grałem już wcześniej? <laughs> Dobra. Aha, grałem, bo przecież nagrywałem tą trzecią część, którą mi nie YouTube odrzucił. Dobra, to zakończymy ten materiał w tym miejscu. Wystarczy chyba ten materiał 30-minutowy znowu na 2 lata. Nie no, żartuję. Dzisiaj powinien się pojawić też drugi odcinek. Na razie dziękuję i do usłyszenia w następnej części. Bye.